W imieniu Grupy R L G zapraszam na audycję Dzieci segregują śmieci, która towarzyszy edukacyjnej serii Bajki Martiego. Cześć dzieciaki! Jaki jest tytuł naszego dzisiejszego odcinka?
Bioodpady.
Jak podaje Organizacja Narodów Zjednoczonych, co roku marnujemy jedną trzecią produkowanej na Ziemi żywności. To tak, jakbyście wyrzucali do śmietnika co trzeci kupiony serek, jogurt lub inny produkt. Co gorsza, marnujemy też bioodpady, wyrzucając je do pojemnika na zmieszane, zamiast do pojemnika na bio, aby mógł powstać z nich na przykład kompost. Co to są bioodpady?
To są na przykład skórki od banana albo jabłko przegryzione.
Którego już nie jemy, tak? Które się zepsuło.
Mhm.
Coś jeszcze?
Zgniłe jabłko.
Skórki po, po arbuzach.
Odpady z jedzenia.
A jak macie jajka, to co z nich zostaje?
Skorupki.
Skorupki.
Ekstra, to też skorupki. A powiedzcie mi w takim razie, do jakiego koloru pojemnika wrzucamy bioodpady?
Do brązowego.
Brązowego.
Super. A czego nie można wrzucać do odpadów bio, co jest resztką jedzenia?
E, osiodryb.
A coś jeszcze?
Starych synek. <laughs>
A kości z kurczaka można?
Nie.
Z odpadów bio można zrobić kompost. Wiecie, co to jest kompost?
Tak, to tak, to takie coś, co się podkłada o, pod rośliny.
Świetnie. Obierki czy skorupki od jaj to odpadki, które zostają nam po przyrządzeniu jedzenia. Ale czasem wyrzucamy też samo jedzenie. Czy dobrze, czy źle je wyrzucać?
Źle.
A jak możemy nie marnować jedzenia?
Kupować tyle, ile zjemy i nie wyrzucać jedzenia.
Dobrze, czyli możemy sprawdzać, czy ten serek jeszcze jest długo ważny, czy krótko i wtedy zjeść go szybko, jeżeli niedługo skończy się jego data ważności. A co mogą dorośli robić, jak idą na zakupy, żeby wiedzieć, co mają kupić?
Listę rzeczy!
A co jeszcze można zrobić, żeby mniej produkować śmieci?
Zamiast plastikowych toreb materiałowe.
Świetnie. A jeżeli chcemy picie wziąć, to w czym możemy wziąć?
Bidonie!
Ekstra. Bioodpady wyrzucamy luzem, bez żadnego foliowego woreczka. To ważne dla procesu wytwarzania kompostu. Masz wątpliwości, co jeszcze powinno trafić do brązowego pojemnika? Wejdź na w w w kropka elektro trzy tysiące kropka p l. Posłuchaj też bajek Martiego, które znajdziesz na Spotify i YouTubie.